Dzień dobry panie i panowie, z tej strony Jacek Sopotnicki, Kaczek Sputnik. Bohaterem dzisiejszego nagrania jest plecak Shimoda, albo z japońskiego Shimoda. <laughs> Tak go nazywam pieszczotliwie, Shimoda, który jest plecakiem kojarzonym głównie z takimi bardziej górskimi wyprawami, z takimi wyprawami, wiecie, różnymi w dzicz. Natomiast ja go sprawdzałem trochę w warunkach miejskich, trochę właśnie w warunkach takich bardziej w dziczy. Zaraz właśnie na przebitkach będziecie mogli zobaczyć, że byłem z nim naprawdę w różnych miejscach, miałem w nim naprawdę różne sprzęty, Sonda 7 Mark IV, Fujifilmy i wszelkiego rodzaju, naprawdę, no. Już nawet ciężko mi sobie przypomnieć, bo ostatnio dużo tego testowałem, natomiast różnego rodzaju obiektywy, natomiast jest to plecak, który jest bardzo uniwersalny i bardzo przede wszystkim pojemny, jeżeli chodzi o ilość sprzętu. Jakiś czas temu na naszym kanale pojawiła się recenzja plecaka Gomatic, znanego po drugiej stronie oceanu jako Nomatic, który jest plecakiem również z tej kategorii droższy, chociaż ten jest dużo droższy niż Shimoda, tym Shimoda jest tańsza, co jest oczywiście wielkim plusem. I porównamy sobie trochę z tym właśnie Gomatikiem czy Nomatikiem, bez względu na to, gdzie to kupujemy. Natomiast co dla mnie jest bardzo ważne, to chciałbym przede wszystkim stwierdzić, czy jest to plecak, który może pomieścić zarówno dużą ilość sprzętu, na czym bardzo wielu z Was i mnie osobiście zależy, jak również czy ten plecak może pomieścić jakieś rzeczy osobiste, jakie funkcje oferuje, czy te wszystkie rodzaje uchwytów i gadżetów, które tutaj sobie dyndają, <laughs> naprawdę mają jakiś sens i są dobrze wykonane i czy on jest przede wszystkim faktycznie praktyczny w użyciu. No to przechodzimy do testu konkretnie. Ok, mili Państwo, mili Panowie, specjalnie po to, żeby przetestować ten plecak, zaaranżowałem w nim taki setupik typowo, który ja bym osobiście brał na jakieś grubsze takie fotowyprawy. Tak więc w środku mamy tutaj moją prywatniutką, o tutaj w ogóle, to zaraz Wam powiem, mam laptopa i to nie jest laptop typu MacBooczek 13 cali, tylko <laughs> mój 15-calowy Turbo Omen gamingowy, bo czasami lubię sobie zagrać, ale mam też maczka do różnych bardziej kompaktowych zastosowań, ale to o tym za chwileczkę. Natomiast tutaj w środku mam, pokażę Wam do kamery, chyba trypnąłem o mikrofon, także będzie nieprzyjemne pyknięcie. Mam w środku zestaw, który zresztą mogę Wam telefonem pokazać. Mam w środku taki zestaw, muszę przeczyścić obiektyw, wiecie, <laughs> co normalnie, co za przygotowanie. Więc mam w środku tutaj bardzo fajny zestawik, sami możecie teraz zobaczyć, nie, no 60 klatek, 24 klatki na sekundę, zróbmy tak, cinematic, o.
Sami możecie teraz zobaczyć na przebitkach, że mam tutaj taki zestaw 16-35 Sony. Mam tutaj Sony A7 Mark III z 50 założoną na nim i filtrem, także to spokojnie i jeszcze z paskiem Peak Designa wchodzi. Mam tutaj Mavica Pro 2 Pro, mam tutaj baterię zapasową do Mavica. Tutaj na przykład mam pilota, jeden z filtrów Marumi, który często używam, ND16 na 50. Mam dwa bezprzewodowe mikrofony. W tym przypadku testuję teraz mikrofony firmy Synco, także one sobie tutaj funkcjonują bardzo fajnie. I do tego mam zapasową baterię do Sony i do tego mam jeszcze swoje lusterko do vlogowania, dzięki któremu mogę widzieć siebie, czy się nagrywam, czy się nie nagrywam. Więc taki layoucik spokojnie tutaj wchodzi. I teraz odłożę może telefon i pokażę Wam... Aha, nie, to jeszcze Wam pokażę kieszeń na laptopa, więc ona tak sobie tutaj wygląda i tutaj wystaje akurat idealnie na styk 15-calowy gamingowy duży komputer. Ja Wam teraz pokażę może już na głównej kamerze. Sami zobaczcie. Specjalnie go tutaj wsadziłem, bo ja najczęściej z nim nie podróżuję, on tak bardziej jest stacjonarnym laptopem w moim studio, natomiast tutaj weszła całkiem gruba, <laughs> ciężka kolubryna, moja tutaj piętnasteczka HP Omen z Ryzenem 7 i z GeForce'em RTX 3060 Ti, z którego jestem bardzo zadowolony, czyli to jest już konkret sprzęt, naprawdę, więc jeżeli ktoś z Was montuje na PC-tach i lubi <laughs> taki turbodoładowany komputer, ja osobiście lubię takie szumiące, pobierające kupę mocy komputery, to ten komputerek tutaj spokojnie wchodzi, czyli możecie gdzieś w taką kategorię w Asusach, nie Asusach spokojnie tutaj uderzać i on wchodzi i to się jeszcze dodatkowo z całym tym sprzętem tutaj w środku zamyka. To jest zapewne też zauważyliście, nie umknęło waszej uwadze, że jest taka osłonka i stąd mówiłem, że to jest taki plecak, który można też zabierać w takie wyprawy bardziej ekstremalne. No nie wiem, ekstremalne to takie szerokie słowo, ja nawet nie mam za dużo pojęcia o ekstremalnych wyprawach, bo jestem <laughs> raczej taki, wiecie, słońce, plaża. Ale spokojnie można go zabrać w góry, w takie zimowe wycieczki, dzięki temu, że mamy dużo takich zabezpieczeń dla sprzętu. I to jest bardzo ważne, bo jak wydajemy pieniądze na plecak, to chcemy mieć zabezpieczone. Tu mamy suwak. Tu mamy suwak, który można sobie, chciałem tutaj wyciągnąć ten suwak, który można sobie to wszystko zapiąć, ale też jeżeli faktycznie nie planujecie jakichś tutaj nie wiadomo jakich ekstremalnych warunkach, to cały ten moduł tutaj, zobaczcie, on sobie może wyjść i jego można z tego pokrowca wyciągnąć. Także to wszystko jest naprawdę totalnie modularne i w ogóle cały ten moduł fotograficzny możemy wyciągnąć i upchać tam całą masę po prostu ciuchów, <laughs> ubrań różnego rodzaju, tego typu rzeczy. Ok, ja myślę, że to wyjaśnia pojemność komory tej głównej i w sumie rzecz dla mnie najważniejszą. Natomiast na tym rzeczy się nie kończą, ponieważ bardzo ważne jest to, że mamy tutaj do czynienia z naprawdę fajnie wyprofilowanymi, mięciutkimi, szerokimi pasami na ramiona.
I sami możecie zobaczyć, że tu jest taka regulacja, że mamy tutaj taką trzystopniową regulację i na przykład teraz jest ten plecak przestawiony na najniższy stopień, ponieważ nosiła go ze sprzętem moja żona na ostatnie kilka sesji i w nim sobie zabierała sprzęt, więc to też kolejny raz świadczy, zobaczcie, SML, dopasowane do osoby. Na to narzekałem w przypadku Gomatika, że ten plecak po prostu w stosunku do osoby jest bardzo duży. Ten plecak też nie jest mały, bo to zresztą nie zaznaczyłem, że to jest, i co ja zawsze zapominam nazw wszystkiego, nie zaznaczyłem, że to jest Shimoda Explore V30, przepraszam, V2 30. To jest 30-litrowy, jest jeszcze 35-litrowy. To jest akurat zielony, jest też w kolorze czarnym. No dobra, teraz wracamy do rozmiaru. Więc on na mojej żonie nie wyglądał tak duży jak na przykład Nomatic, więc on jest naprawdę fajny, jeżeli chodzi o rozmiar. Kolejną rzeczą, aha, właśnie, wygoda tych pasków. To jest rewelacyjne, bo tu mamy pas biodrowy, który cały zestaw chwyta bardzo dobrze, że wygodnie to sobie siedzi spokojnie na plecach i naprawdę nie ma problemu wygodnie nosić. Oprócz tego możecie sami zauważyć, że tu są różne tego typu jakieś schowki na różne rzeczy i możecie się zastanawiać, no ale co tu wcisnąć? I ten schowek na przykład wcale nie wygląda jakoś strasznie turbo poważnie, a zobaczcie, ja mam iPhone'a 12 Pro, czyli taki dość solidnej wielkości już telefon i zwróćcie uwagę, że on wchodzi po prostu tutaj idealnie, więc można sobie tutaj na przykład wsadzić iPhone'a lub telefon typu Samsung, jakikolwiek tam używacie i lubicie. Chociaż tutaj ostrzeżenie, że jakieś takie turbo duże telefony mogą tu nie wleźć i wtedy można skorzystać z tej kieszonki, która jest większa, a która zakładam może też funkcjonować jako kieszonka na jakąś ewentualną kompaktową butelkę z wodą na przykład. Z takich właśnie rzeczy, które bardzo mi się podobają i uważam, że są bardzo przemyślane, to jest na przykład kwestia uchwytu tutaj. Właśnie bardzo często rozładowujemy sprzęt w różnych niewygodnych pozycjach, w pozycjach, które, no wiecie o co chodzi, w różnych sytuacjach, bagażnikach, nie bagażnikach, na ławkach, na ziemi, gdzieś na pieńku, na kamieniach. I fajne jest to, że ten plecak naprawdę łatwo jest chwycić. On sobie na boku fajnie, widzicie, stoi. On sobie też stoi w tej pozycji, co może być ryzykowne czasami, bo plecak jak wypadnie sprzęt, to może jakby nie być to bezpieczne, ale możemy sobie go tutaj złapać za uchwyt jeden, drugi i mamy tutaj nawet uchwyt dolny, dzięki któremu możemy go przenosić w ten sposób. Pas biodrowy już chyba mówiłem, że można sobie go wyciągnąć, ja teraz nie będę tego robił, ale generalnie można sobie go usunąć i dzięki temu chciałem zaznaczyć, ten plecak można sobie przetransformować w taki nie tylko właśnie górski na wyprawy, jakiś tam ten, tylko może on spokojnie być, oj, obrócił się mikrofon, mam nadzieję, że było dobrze słychać, ale może on być też dobrym plecakiem miejskim. Ja go testowałem w takich warunkach i wszystko sobie śmiga. Oprócz tego, co go charakteryzuje, to to, że z boku mamy takie coś, co sobie możemy wyciągnąć z obydwu stron i jest kapitalne zarówno na statyw, jak i na butelkę. Także tutaj mamy taki uchwyt, który dzięki temu, dzięki taka, wiecie, torba, która może być i na statyw, i na butelkę.
Dodatkowo mamy z dwóch stron taką rewizję, dojście do sprzętu i z jednej strony mamy też pokrowiec na filtry. Kapitalna sprawa, bo tu jest taki dedykowany na jakby rozmiar powiedzmy tych filtrów kwadratowych Marumi, czy rozmiar filtrów powiedzmy Kokina. Zestaw dwóch filtrów, najczęściej to wystarczy. Oczywiście zapięcie na statyw, także tych funkcji jest mnóstwo. I w ogóle moje pierwsze wrażenie było takie, że tych kieszeni jest aż za dużo. Tego wszystkiego jest tutaj za dużo, bo tu jeszcze mamy kieszeń. Tu jeszcze mamy kieszeń. Tu mamy kolejne pojemniki na dwa filtry <laughs> na górze. Tu mamy jeszcze kieszeń w środku, jeszcze jedną kieszeń i co ważne, mamy na rzeczy osobiste w momencie, jeżeli mamy załadowaną komorę główną sprzętem. Tutaj Wam zaraz pokażę jeszcze akcesoria dostępne do niego. Pasek mi wypadł. Sami możecie zobaczyć teraz. Przewraca mi się ten mikrofon chyba. <laughs> Muszę go jakoś sobie inaczej następnym razem ustawić. Dobra, i tutaj sami możecie zobaczyć, jest całkiem spora powierzchnia na rzeczy osobiste, na jakieś, spokojnie można to kilka t-shirtów włożyć, majteczki, <laughs> różnego rodzaju spodnie. Także tutaj trochę rzeczy wchodzi i to wszystko jest rozpinane, dzięki czemu możemy dostać się do komory głównej. Mamy też osobne zapinane wejście tutaj. Aż ciężko to wszystko, wiecie, opisać, to oczywiście wszystko możecie zobaczyć na stronie Fotoformy, co tutaj za kieszonki są, bo to porozpinane, pofotografowane. Ja Wam to troszeczkę pokazuję też na b-rollu między innymi, żebyście mogli sobie zobaczyć wszelkiego rodzaju tutaj udoskonalenia. I moje pierwsze wrażenie było takie, że aż za dużo tego jest. Gubiłem się w tym plecaku. Ale spędziłem i na początku to nie była taka miłość od pierwszego wejrzenia. On od początku wydawał mi się solidnie wykonany, no bo tutaj mamy na przykład pięknie uszczelnione przed warunkami atmosferycznymi suwaki, zapinki, więc wydawał mi się dobrze wykonany, ale taki właśnie <laughs> strasznie tego wszystkiego dużo tutaj. Ale potem to doceniłem, bo trzeba powiedzieć, że robiąc bardziej skomplikowane roboty, zabierając na te roboty więcej sprzętu, więcej obiektywów, mikrofonów, no wiecie, o co chodzi, sami wiecie, jak się filmuje, że tych, <laughs> nazwę to bzdetów, chociaż to są oczywiście bardzo istotne <laughs> bzdety, których najczęściej nie można po prostu zapomnieć, to mając te właśnie różne dingsy, naprawdę bardzo fajnie można sobie zorganizować tutaj swój layout. Natomiast słowo przestrogi dla wszystkich zainteresowanych tym plecakiem to takie, że trzeba się do niego przyzwyczaić. Po prostu trzeba sobie opracować, gdzie co idzie i tak powolutku, powolutku sobie z nim pracować, dzięki czemu on staje się takim waszym miejscem, bezpiecznym miejscem przechowywania sprzętu. Dodatkowo na plus systemu Shimoda i dlatego zdecydowaliśmy się w ogóle na recenzję na naszym kanale tego sprzętu, bo wydał nam się taki, powiedzmy, wystający na tle konkurencji, są różnego rodzaju akcesoria. Tu możemy sobie założyć na przykład na niego pasek, dzięki czemu możemy go nosić jako torbę. Oczywiście to nie jest wygodne, ale znaczy to nie jest do tego zastosowane, natomiast chodzi o to, że mamy taką sytuację, jeżeli byśmy potrzebowali. Mamy na przykład zestaw tutaj Shimody, to jest taki starter kit się to nazywa. Ja to oczywiście wszystko podlinkuję poniżej.
na przykład na rzeczy osobiste, taki zabezpieczony przed warunkami atmosferycznymi, czyli jeżeli jesteście w górach i nie chcecie, żeby Wam wszystko przemokło, na przykład skarpeteczki, bielizna świeża, tutaj możemy ładować. Ja tutaj sobie na przykład ładowałem sprzęt audio. Mamy też pokrowiec jeszcze świeżutki, nowiutki na filtry. Bardzo fajna rzecz, tutaj się rozpina, wiecie, taką przyciskową sprzączką, to jest jeszcze akurat nieużywany i macie na 4 filtry piękny pokrowiec, który można tutaj sobie na przykład bezpośrednio wsunąć na przód, <laughs> dzięki czemu łącznie z tym pokrowcem możecie zabrać raz, dwa, trzy, cztery i 4, 8 filtrów. Tak, 8 filtrów. To myślę chyba wszystkim, nawet największym miłośnikom filtrów po prostu wystarczy. I teraz przechodzimy do podsumowania. Czy poleciłbym ten plecak? Zdecydowanie tak. Nie polecałbym go tylko osobom, które chodzą po górach, ale też osobom, które poszukują pojemnego, dobrego plecaka miejskiego, z którym można pójść na poważniejsze zlecenia foto, wideo, gdzie można wrzucić tego sprzętu troszeczkę więcej, gdzie można wrzucić też rzeczy osobiste, którym można spokojnie sobie jakoś dopasować do swoich potrzeb, który pozwala na dużą ilość takich, wiecie, kustomizacji, mówi się tak po polsku? <laughs> Mam nadzieję, że tak. Nie wiem, czy to jest spolszczone słowo. Mamy dodatkowo cały system, który zabezpiecza nam tą inwestycję, gdzie jeżeli będziemy chcieli dodatkowych akcesoriów, to Shimoda te akcesoria ma i to wszystko jest bardzo dobrze wykonane. Dodatkowo warto wziąć pod uwagę, że ten plecak występuje w wersji 25, 30, 35 litrów. Oczywiście Shimoda ma też inne plecaki, więc jeżeli byście chcieli sobie utrzymywać wszystko, cały sprzęt, który chcecie przenosić w jednej linii, powiedzmy takiej, do której jesteście przyzwyczajeni, do jednego sposobu otwierania i tak dalej, do tych suwaczków, zresztą takie, zobaczcie, skórzane wykończenia, to też jest bardzo przyjemne tutaj. To ten plecak dokładnie to oferuje. Wchodzicie w jakby system, któremu można zaufać, który jest dobrze wykonany i który, pomimo że miałem go naprawdę już we wielu miejscach i ostatnio były bardzo intensywne miesiące i dużo podróżowałem, dużo fotografowałem, dużo filmowałem, to ten plecak naprawdę nie wygląda, jakby był używany. A to bardzo dobrze o nim świadczy. Okej, napiszcie, co myślicie o tym plecaku, co myślicie o tej recenzji, czy może czegoś nie powiedziałem, pominąłem, co byście chcieli zobaczyć w przyszłości na naszym kanale. Oczywiście zapraszamy do sklepu we Wrocławiu i w Warszawie. Z tej strony Jacek Sopotnicki, Jack Sputnik, jeszcze raz specjalnie dla Fotoformy i zapraszamy Was do następnego nagrania. Cześć!